Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy Stranded Deep. Dobra, w poprzednim odcinku zrobiliśmy półkę, która nic nie robi. Epicko wygląda. <clears throat> Trzeba wybrać się na kolejną wyspę zaraz, tylko muszę się najeść. Mamy cztery kawałki drewna, więc sobie wybudujemy ścianę. No i daje jakieś super schronienie nasza Hawira. Co prawda jakieś marne, ale daje. Ciekawe, czy kraba mogę tak odziabać tym. Proszę bardzo, mogę. No, który mamy dzień? Jest, popatrzyłem się, dziewiętnasty już. Grubo. Żadna ryba przede mną się nie schowie. Ja te ryby się pozbędę i ofiletuję wszystkie. Normalnie jazda po całości. Om nom nom i proszę bardzo. Om nom nom i proszę bardzo. Wyłączę ogień i tutaj zacznę filetować dziewiętnaście procent. I to będzie trwało wieki. No i super, wszystko przyrządzone. Mamy bardzo dużo mięsa. Dobra, to, to nie wiem, dość ciepnąć to, to na półkę? Wątpię. O, da się. Wow. Czyli można rzucić rzeczy na półkę. No to na przykład tu kokosy sobie rzucimy, popatrzmy. O, no tak się nie da w zasadzie. Chociaż, chociaż weźmy sobie takiego kokosa i postawmy. Kokosie. No działa, no. Powiem wam, że działa. O. Można sobie postawić jedzenie na półce. No to jakieś tam ma swoje właściwości. Chociaż może da się postawić... Nie, to mi spadnie zaraz. Uruchamiamy engine. Kolejny. I odblokowanie. I płyniemy. Chciałbym zacumować przy rozbitym tutaj statku, żeby sprawdzić, co jest na nim i czy coś w ogóle na nim jest.
Mamy skrzynkę. Może taśmę znajdziemy i wybudujemy. Zobaczmy. Silnik i kompas. Może tutaj nie ma za bardzo tego, co bym chciał, ale coś mamy. Pytanie, czy jak ja wrzucę to tutaj, czy coś się z tym stanie? Nie widzę jakiegoś większego chyba problemu. Zobaczymy w trakcie płynięcia. Gorzej jak to nam właśnie spadnie. Tu mamy jakieś rozbite coś. Plum do środka i sprawdzamy, co tam jest. Rekinów nie widzę. Konserwa się przyda. To, to nie. To wezmę se. Nie mam miejsca. Chodź, panie rekin, chcę przetestować, czy mogę cię dziabnąć tym. Bym miał sporo mięska. Jest, dziabłem rekina. Spierdoczył ode mnie. Chyba. Dobra, zobaczmy, co jest na tej wyspie. Nawet nie wiedziałem, że tymi kijaszkami można życza, rzucać. Że dobrze się składa. Kamienie, kamienie, nic nie ma na tej wyspie. Patyki na zapas. Szybko, kobieto, trzeba się dostać na łajbę i zawrócić okręt. Która to jest nasza wyspa? Chyba tam. No, zawracaj okręty. Mamy skrzynkę. Ogólnie ta skrzynka może być na łajbie, więc całkiem możliwe, że po prostu jedną taką skrzynkę będę rzucał na tą łajbę. W końcu nam się udało dopłynąć. Idziemy zanieść tą skrzynię, chociaż być może ją tylko opróżnię, ale na tym już kończę odcinek. Także trzymajcie się ciepło, cześć, idę spać.